Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu trzy procent lepszy. Dzisiaj mamy na tapecie temat N F T i blockchaina i jeżeli myślisz, że to nie jest temat dla Ciebie, to możesz się bardzo mylić. Dlatego zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka i poznania mojej opinii na ten temat. Przedstawię Ci takie trochę trudne, techniczne tematy w bardzo prostych słowach, więc nie ma tego przerażenia, że o, będziemy tu nie wiadomo jakie skomplikowane rzeczy omawiać. Postaram się to opowiedzieć w jak najprostszy sposób, właśnie po to, żebyś mógł mieć własne zdanie na temat tej technologii i, i czy warto się tym zainteresować, czy nie. Po pierwsze, czym w ogóle jest N F T, N F T, co to jest? To jest taki cyfrowy certyfikat, który potwierdza, że coś jest twoje. Taki akt własności, może być akt notarialny, no coś, co potwierdza, że dana rzecz jest twoja. I to, co ważne, to to, że ten certyfikat jest przechowywany w blockchainie. I teraz, czym z kolei jest blockchain? Pewnie Ci się kojarzy z bitcoinem, z jakimiś kryptowalutami i bardzo dobrze, ale to nie jest tematem tego odcinka. I, i wręcz im mniej skojarzeń tutaj blockchaina z kryptowalutami, tym lepiej, bo to pozwoli Ci pokazać i, i pozwoli Ci zobaczyć ten, ten blockchain jako technologię użyteczną, a nie jako tylko jakiś wehikuł do mitycznego zarabiania milionów. Więc blockchain, tak od strony technicznej, to jest taka publiczna baza danych. Wpisujemy jakieś informacje do, w pewne miejsce i to miejsce jest widoczne dla wszystkich, takie właśnie publiczne. Coś jak, jak mamy K R S albo C I D G, czyli Centralna Ewidencja i Informacja o Działalności Gospodarczej. Tutaj zarządzającym jest państwo, a wpisów dokonują notariusze i konkretne urzędy. Więc mamy taki namacalny dowód tego, że na przykład my mamy daną firmę, czy mamy jakieś udziały w firmie i wszystkie informacje związane z tą firmą są właśnie przechowywane albo przez sąd w K R S-ie, czyli Krajowy Rejestr Sądowy, albo właśnie w C I D G, zależnie od działalności. No i tak jak mówię, tutaj zarządzającym jest państwo i odpowiednie mechanizmy, które powodują, że to jest wiarygodne źródło informacji. Podobnym, takim, podobną bazą danych mogą być księgi wieczyste, gdzie znowu są wpisy dokonywane, dokonywane przez notariusza, więc też zarządzającym jest państwo i dzięki temu każdy może sprawdzić. To no, może nie, nie, nie do końca jest to taka publiczna już wiedza, bo do ksiąg wieczystych nie mamy takiego wglądu jak do K R S-u na przykład, ale mimo wszystko jest to miejsce, gdzie przechowywane są informacje o tym, kto jest właścicielem jakiejś nieruchomości. I tutaj w przypadku szczególnie C I D G już widać, że czym to się różni od blockchaina, bo już w samej nazwie centralna ewidencja. Centralna, która, czyli jest w jednym miejscu, jest jakieś centrum tego. A blockchain co do założenia jest zdecentralizowany, czyli nie ma w ogóle właściciela. Działa to tak, że każdy komputer, który jakby operuje na tym blockchainie, jest równy z innymi komputerami i na każdym jest ta sama informacja. Czyli wpisujemy jakąś informację w jednym miejscu i ona bardzo szybko rozpowszechnia się po całej sieci, wszystkie komputery nagle mają tę, tę samą informację. I ma to bardzo duże implikacje, duże zastosowanie praktyczne. Po pierwsze, blockchaina praktycznie nie da się wyłączyć, bo musielibyśmy wyłączyć wszystkie komputery z danej sieci, a ich są tysiące, bo każdy komputer ma te same informacje. Więc teraz jeżeli wyłączymy, jeżeli dajmy na to jest sto tysięcy komputerów w sieci i wyłączymy dziewięćdziesiąt tysięcy, uda nam się wyłączyć po prostu w różnych krajach, w różnych lokalizacjach dziewięćdziesiąt tysięcy komputerów, to i tak zostaje dziesięć tysięcy i tak ta informacja cały czas jest przechowywana. Więc to jest jedna bardzo istotna cecha blockchaina. Druga bardzo istotna cecha, pomimo tego, co można słyszeć, że tam jakieś kryptowaluty, blockchain, że to jest narzędzie wręcz mafijne, bo, bo nigdy nie wiadomo, kto jakiś tam zmian dokonał, to wprost przeciwnie, bo w blockchainie jest pełna jawność. Można prześledzić wszystkie zmiany, jakie były dokonane na danym, nazwijmy to, rekordzie, na danej informacji. To, że się mówi, że właśnie blockchain jest taki anonimowy, to on jest anonimowy. Na, na zasadzie, że nie wiemy, czy to jest Jan Kowalski, czy Paweł Nowak, czy, czy jeszcze ktoś inny z imienia i nazwiska dokonał tej zmiany. Wiemy, że to dokonał pewien tak jakby adres. Czyli tutaj jest pewna warstwa takiej anonimowości, ale anonimowość nie oznacza, że nie ma jawności, bo jawność jest stuprocentowa. Wszystko widać, czyli jeżeli, tu odnosząc się na przykład do ksiąg wieczystych, jeżeli jest wpisane, że na początku właścicielem danej działki był X, a potem połowę działki zostało sprzedane Y-owi, to w blockchainie to wszystko widać. Kto jest X-em, to znaczy właśnie no, anonimowo, tak? Ale że to był X, potem część przeszła na Y, potem może część znowu została do, jeszcze do Z przeniesiona i tak dalej, i tak dalej. To wszystko widać. I kolejną cechą, też bardzo istotną z punktu widzenia tego tematu N F T, który tutaj umawia-, omawiamy, jest to, że blockchaina nie da się zmodyfikować. Czyli gdy zostanie dokonana jakaś zmiana, to ona już tam zostaje na zawsze, bo wszystkie te komputery od razu ją zapisują i nie da się powiedzieć, ej, ej, pomyliłem się, albo w przyszłości ktoś może, mu jakiś przychodzi gość i mówi, a tą informację sprzed trzech dni to skasujemy, żeby jednak jej nie było widać. Nie da się tego zrobić. Po prostu technicznie jest to tak skonstruowany system, że nie da się modyfikować informacji, które były już raz wrzucone do tego blockchaina. Więc podsumowując, to co potrzebujemy wiedzieć o, o blockchainie, to że gdy wrzucisz informację do tej sieci, zostaje ona od razu wręcz skopiowana na, na tysiące innych komputerów, więc jest to bardzo, ale bardzo bezpieczne rozwiązanie i tej informacji nikt też już nie może ani usunąć, ani zmodyfikować. Więc teraz wracając do N F T, jest to rozwiązanie idealne, umieszczenie tego N F T w blockchainie, bo jest to certyfikat, który potwierdza własność i znajduje się on w sieci, która jest bardzo bezpieczna. Czyli nie da się jej ani wyłączyć, ani zmodyfikować i ona też nie zostanie jakby przez przypadek gdzieś, nie wiem, nie spali się jakiś komputer i, i te informacje nie znikną. No bo możemy sobie wyobrazić w takim właśnie centralnym systemie, że jeżeli wszystkie informacje na przykład papierowo będą przechowywane w jakimś budynku i ten budynek z jakiegoś powodu zostanie zalany, spalony i tak dalej i te wszystkie papiery no, przestaną istnieć, no to nie ma informacji o tym, kto jest właścicielem danego budynku, danej działki i tak dalej. W momencie, gdy jest to N F T i jest to certyfikat, który jest w sieci, która jest właśnie w bardzo bezpieczny sposób przechowywana, no to taka mm, możliwość, że, że ta informacja zniknie, no to ryzyko praktycznie jest zerowe. I teraz okej, mamy certyfikat, jest on w bezpiecznym miejscu, potwierdza własność, ale czego własność ma potwierdzać ten certyfikat, tak? To jest kluczowe. I tak naprawdę może on potwierdzać własność dowolnej rzeczy. Szał na N F T, być może się orientujesz, zaczął się od takich kolekcji obrazków typu znudzone, znudzone małpki, jakieś kryptokotki, kryptopunki i tak dalej. I może brzmi to nieco infantylnie, ale no takie były początki. Natomiast z N F T może być powiązane wszystko. Muzyka, film, ale też cokolwiek innego. Może samochód, dom, mieszkanie, meble, no, no wszystko. I chociaż N F T z, jakby z racji założenia bardziej się nadaje na takie przedmioty kolekcjonerskie czy reprezentujące sztukę, gdzie właśnie ten y, informacja o tym, kto jest właścicielem, jest, jest istotna, to w którą stronę pójdzie ta technologia, to tak naprawdę nikt nie wie. I zrobiło się z tego ogromne szaleństwo, bo ludzie zaczęli handlować tymi N F T i firmy też zobaczyły w tym potencjał. Na świecie firmy takie jak Nike, Adidas, Warner Bros., w Hiszpanii La Liga, czyli zrzeszająca wszystkie kluby piłkarskie. Hiszpańska liga jest, ja się nie znam, ale słyszałem, że dosyć mocna i, i taka popularna na świecie.
Więc w La Liga można zbierać wirtualne karty graczy każdego z hiszpańskich zespołów, właśnie w sposób oparty na, na N F T. W Polsce wiem, że Legia Warszawa wystartowała też z projektem N F T na, na podobnej zasadzie. N F T właśnie można, można handlować. I moim zdaniem większość projektów tego typu to jest taki typowy skok na kasę, bo N F T można dość łatwo zrobić, a te milionowe wyceny poszczególnych certyfikatów mocno pobudzają wyobraźnię, więc dużo osób w to wchodzi. No ale przez to, że można nimi handlować i jest to próba odwzorowania tradycyjnego rynku, na przykład dzieł sztuki albo handlu kartami typu Pokémon, czy właśnie jakimiś kartami baseballistów, w Stanach jest to bardzo popularne. To jest odwzorowanie takiego tradycyjnego modelu w internecie. I to jest, to samo w sobie to już jest dosyć mocnym argumentem, że warto się tym N F T zainteresować, bo jak ktoś się interesuje rynkiem właśnie dzieł sztuki, czy, czy ogólnie różnego rodzaju rynkami kolekcjonerskimi, to wie, że to są ogromne rynki, ogromne pieniądze i o, ogromna liczba osób się tym tematem zajmuje. Więc przeniesienie tego do internetu, gdzie te transakcje są łatwiejsze, szybsze i tak dalej, to już budzi i pokazuje potencjał. Dodatkowo w N F T mogą być zapisane kontrakty. I tu to już w ogóle jest jakby zupełnie inny świat. Bo wyobraź sobie taki certyfikat, ale od razu z umową przygotowaną przez prawnika, która określa zasady finansowe związane z tym, co właśnie nabywasz. Czyli masz na przykład taką umowę, że nabywasz obraz, ale jeśli będziesz chciał go sprzedać, to pięć procent z takiej sprzedaży trafia z powrotem do artysty. Może być tak zapisane. Tu jest kluczowy moment. Artysta będzie zarabiał pięć procent od każdej sprzedaży. Nie od tylko jednej, ale od każdej. Czyli artysta tworzy obraz. Jest on sprzedawany, nie wiem, za dwa tysiące złotych. I ty go kupujesz za, za te dwa tysiące, no na przykład bezpośrednio od tego artysty. On dostaje dwa tysiące, wszyscy są zadowoleni. Ale ty obserwujesz rynek sztuki i okazuje się, że ten artysta jest coraz bardziej popularny, sławny i tak dalej. I możesz sprzedać ten obraz za dziesięć tysięcy, czyli już masz osiem tysięcy zysku i mówisz, mmm, czemu nie? Sprzedaję. Czyli sprzedajesz za osiem tysięcy, ale w kontrakcie jest zapisane, że pięć procent od tych ośmiu tysięcy już tym razem trafia do, do artysty. No i okej, no i dostaje pięć procent. Znowu, ty jesteś zadowolony, bo zarobiłeś, artysta też, bo jakby już bez własnej jakiejkolwiek pracy, ingerencji dostaje pięć procent z tej sprzedaży.
Ale rynek idzie dalej i na przykład ktoś, kto kupił ten obraz za dziesięć tysięcy, sprzedaje go za dwadzieścia. I znowu pięć procent trafia do pierwotnego artysty. Więc to jest model takiego no, dobrego finansowania osób, które tworzą dobrej jakości sztukę. I, i zobacz, jakie, jakie to daje możliwości. Na przykład nagranie piosenki. Jest dobry artysta, który chce, chce nagrać jak, jakąś płytę, czy jedną, jeden utwór, czy, czy serię utworów chce wydać płytę, no to właściwie musi mieć kontrakt z wytwórnią. Czy lepiej by było powiedzieć, do tej pory właściwie tak musiało być, że artysta bez pieniędzy, bez kontaktów, no nie był w stanie się przebić. No okej, już w jakimś stopniu dotychczasowy internet dawał takie możliwości, bo jak ktoś był mega wybitny i miał jeszcze trochę szczęścia i umiał się posługiwać social mediami, mógł wypromować jakąś swoją piosenkę, ale nie było to za bardzo związane z finansami, tylko z samą promocją. Natomiast teraz możesz, będąc takim artystą, tworzysz N F T i sprzedajesz tysiąc takich tokenów N F T, każdy po na przykład sto złotych. Dzięki temu masz sto tysięcy złotych na profesjonalne studio nagraniowe, może na marketing, na jakieś rzeczy, które są potrzebne, żeby wystartować z tym projektem, ale w kontrakcie takiego tokenu, takiego N F T jest zapisane, że każdy z właścicieli tokenu będzie miał jakiś niewielki procent od sprzedaży. Czyli jeżeli piosenka sprzeda się w milionach sztuk, to inwestor w to N F T zarobi krocie. Przy inwestycji, przypominam, tylko sto złotych, tak? Płacisz sto złotych, masz token, ale w momencie, gdy każde, każda sprzedaż tej piosenki będzie w przyszłości generowana, to ty z, z racji tego, że ten kontrakt masz, to, to będzie ci generował pieniądze. I to też właśnie rozpala wyobraźnię. Te potencjalnie duże kwoty przy bardzo niewielkim zaangażu fina-, zaangażowaniu finansowym. W tym momencie N F T działa trochę jak akcje, czyli możesz mieć jedną akcję, ale możesz mieć też wiele akcji, wtedy masz odpowiednio większy udział w zyskach, jeśli wierzysz w tego artystę, wierzysz, że rzeczywiście ta, y, jego twórczość może osiągnąć też komercyjny sukces. I to może całkowicie, ale to całkowicie zmienić rynek. Rynek muzyki, rynek filmów, rynek no, wszelkiego rodzaju sztuki, gdzie twórca będzie miał bezpośrednie połączenie z odbiorcami, ale nie tylko jak do tej pory przy pomocy social mediów, że, że to było połączenie, że, że można było wymieniać się informacjami, czy być w takim kontakcie i można było zadawać pytania, odpowiedzi i tak dalej, ale też w kontakcie finansowym. I w tym momencie wszystkie takie duże wytwórnie mogą wręcz stracić rację bytu, no bo one działają na tym rynku na zasadzie prowizji, procentu od sprzedaży, zajmują się wieloma rzeczami, ale też bardzo duży procent konsumują z racji tego, że to robią. W momencie, gdy artysta będzie bezpośrednio ze swoimi fanami, jakby sfinansowany będzie przez fanów, no to zupełnie inaczej to będzie wyglądało. Ale to też nie wszystko, bo kolejnym zastosowaniem N F T to swego rodzaju takie karty V I P.
Na przykład mając N F T swojego ulubionego zespołu, można mieć, mieć miejsce w loży V I P, których może normalnie w ogóle się nie da kupić, albo być zaproszonym na, na imprezę, na dużym jachcie znanego muzyka. Tu też wyobraźnia jest nieograniczona, co można podczepić pod taki kontrakt N F T. Dlatego niektórzy mogą kupować w celach spekulacyjnych, a niektórzy dla realnej wartości, którą ten kontrakt niesie. Tak naprawdę nawet w Złotych Myślach też możemy zrobić N F T, które może być szeroko wykorzystane, od finansowania w taki społecznościowy sposób wydawania nowych książek, do oferowania dodatkowej wartości osobom, które będą w posiadaniu N F T. No to jest na tyle świeża technologia, więc też cały czas myślimy, jak ten temat dobrze ugryźć. Więc jest to zdecydowanie warte przemyślenia nie tylko dla osób zainteresowanych technologią, potencjalnym inwestowaniem, mecenasów sztuki, ale też dla właścicieli firm, że często to jest model na pozyskanie finansowania, często to jest model właśnie jakiś dostępowy do, do różnego rodzaju bonusów i tak dalej, i tak dalej. No, okazuje się, że przyszłość puka do naszych drzwi coraz głośniej. Więc tak jak widzisz, temat N F T, czy tak jak słyszysz, temat N F T jest bardzo szeroki, ma ogromny potencjał i moim zdaniem nikt nie wie, w którą stronę rynek pójdzie i gdzie to będzie się znajdowało w przyszłości. Ale bardzo, ale to bardzo możliwe, że w tej czy innej formie N F T zostaną z nami na długi czas, bo jest to, przynajmniej zapowiada się na dużą, dużą rewolucję na, na miarę internetu, czy potem mediów społecznościowych. To jest tak jakby trzecia fala internetu, która no, może zmienić reguły gry całkowicie. Dlatego moim zdaniem warto trzymać rękę na pulsie, nieco zainteresować się tym tematem, a nie zbywać to stwierdzeniem, że a, to tylko jakieś tam śmieszne obrazki dla małolatów, ktoś tam sobie wymyślił. Od tego się zaczęło, od tego właśnie takich śmiesznych rzeczy, ale skoro inwestują w to w duże firmy i duże pieniądze, to to już nie jest taka zabawa dla, dla małych dzieci. A czy w związku z tym warto już teraz sobie kupić jakieś N F T, bo może cena jego się zwiększy i zostaniemy milionerami? Moim zdaniem nie bardzo. Jeśli tylko taka miała być twoja motywacja, to szansa na to, że trafisz na jakiś diament, który zwiększy wartość tysiące procent, jest no, bardzo niewielka. Natomiast jeśli chcesz bardziej to poczuć, jak to rzeczywiście się odbywa, masz jakieś niewielkie relatywnie pieniądze, które możesz stracić, bo wartość N F T, czy w ogóle ktoś ci może oszukać i tak dalej, może to zejść do zera. Tak, żeby się tym pobawić, okej, jak najbardziej. Jeśli chcesz w ten sposób wesprzeć jakiegoś artystę, którego podziwiasz, to też jak najbardziej może mieć sens. Tylko uwaga, bo Znowu, tam gdzie się pojawiają, pojawia nowa technologia, tam gdzie pojawiają się duże pieniądze, tam pojawia się też naciąganie i piramidy finansowe. Więc zdecydowana większość projektów to jest właśnie jakieś naciągactwo. Więc jeśli chcesz wejść w ten temat, to musisz bardzo, ale to bardzo uważać i zawsze pieniędzmi, które możesz stracić, a nie pieniędzmi na, na czynsz czy na życie, jedzenie dla, dla swoich dzieci. Także bardzo, bardzo uważaj. No i tym ostrzeżeniem kończę ten trochę długi odcinek. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.